Hmm, jeszcze raz. Chciałbym za-, zaprosić Was na, do subskrybowania tego kanału, do e, zasubskrybowania, czyli mm, może jest i po tej stronie, tak, pod, po tej stronie będzie ten taki fajny czerwony przycisk, nie? Tutaj tam na dole. Jeżeli to nic nie będzie kosztowało, niech będzie kosztowało. A, i dzisiaj są moje urodziny. Dziękuję jeszcze raz, wielkie dzięki. Zapraszam na, również na fanpage'a, e, na Facebooka. Tam będzie więcej informacji i tam jestem aktywny. I też na mojego Instagrama. No, ale później w przyszłości wam podam. Instagram będzie fajny taki ten. No, tak ogólnie jest mi bardzo dobrze. Bardzo fajnie się mi tam spędziło. E, wracając właśnie do tego, piję sobie szampana. Szampana sobie piję. O, szampana. O. No to dzisiaj są moje urodziny. Ech, no i tak, no. To wszystko, co miałem wam do powiedzenia. A, wracając do narkotyków i do picia alkoholu i tak dalej. Ten jeden hejter taki był, co powiedział, że bardzo wiele różnych takich wulga-, wulgarnych słów na mnie powiedział. Panie hejterze, przyjacielu mój kochany, możesz hejtować, w dupie mam to. I ja i tak będę wie-, więcej nagrywał. Będę więcej wsadzał kanałów z takimi fajnymi tymi przeróbkami. A, pokażę wam jeszcze fajne zwierzęta. Kotki, kotki. No, proszę bardzo. Tu ładne kiciusio. No zobaczcie. Widzicie? Jakie ładne kiciusie. Kiciuś. Kiciuś. Kiciu. Kiciu. Widzisz siebie? Widzisz, a? Jeśli chcecie takie kotki, to możecie się zgłaszać, pisać o komentarze do mnie, również na mój Facebook. Też często odpowiadam na pytania. A, i zadawajcie pytania mi, nie? E, w komentarzach na przykład pod tym filmem, pod tym następnym filmem, jak piję szampana. Jeszcze raz dziękuję za urodzinowe życzenia.
I zapraszam do, subskry-, do subskrybowania tego kanału. Bo warto, pamiętajcie, warto. Będziemy poruszać różne ważne, mało ważne, najważniejsze, mało słabe i tak dalej, fajne tematy, nie? Tematy, nie? O, o to chodzi. Nie wiem, no na przykład będziemy nagrywać, jak kogoś będę grał, ale najlepiej mi wychodzi samego siebie grać. I pamiętaj, to nie jest kanał, to nie jest kanał, że ja na przykład kogoś będę grał, nie? Ja gram samego siebie. Dobra, cześć, trzymajcie się. Hej, pozdrawiam.